Niestety nie dorównuję mistrzom tej pradawnej techniki. Elfie strzały są nie do podrobienia. Elfowie byli uczeni strzelania z łuku już od małego i żaden człowiek nie jest w stanie im dorównać. Elfy pojawiły się na świecie w czasach człowieka z Heidelbergu. Przyszły na świat w okolicach dzisiejszej Skandynawii nocą, w świetle gwiazd. Podzieliły się one na parę grup. Część została w Skandynawii i papugując po krasnoludach kopała głębokie tunele w ziemi, tworząc podziemne miasta. Te, które ruszyły na wschód, zamieszkały w lasach, natomiast część udała się na Ocean Atlantycki, wypłynęła na jego wody i natrafiła na wielką, zapomnianą już wyspę, dziś nazywaną Atlantydą. Elfy z Atlantydy były niezwykle utalentowane i odkrywały tajniki magii oraz fizyki. Na początku wykorzystywały one człowieka z Cro-Magnon jako niewolników, a potem zaczęły się z nim łączyć w pary. I tak pojawiali się w Atlantydzie mieszańcy. Z czasem, gdy ludzka chciwość i spryt połączyły się z elfią inteligencją, ludzie mieszkający w Atlantydzie zaczęli nadużywać techniki. I tak w niewyjaśniony sposób doszło do wielkiego wybuchu, po którym Atlantyda została zalana przez wody oceanu. I tylko nieliczne grupy elfów z niej uciekły i teraz ukrywają się na świecie. Podzieleni na małe grupy ukrywają się w lasach, górach i w kanałach miejskich i walczą z ludźmi, okradają ich z jedzenia, czy czasami nawet zabijają. Elfy po prostu potrzebują tego, aby nadal czuć się ważne i czuć, że mają jakiś cel, chociaż tak naprawdę wszystkie w głębi wiedzą, że ich działania są bezwartościowe. Elfy, które uciekły z Atlantydy, wróciły do Europy. Była ich niestety tylko resztka, dlatego musiały one zasymilować się z ludźmi. W czasach starożytnego Rzymu pomagały ludziom w pisaniu poezji, muzyki, architekturze itd., ponieważ były niezwykle umiejętne. Niestety w czasach średniowiecza elfy zostały przez wszystkich wyklęte i ukryły się w lasach w chęci walczenia o swoje prawa.
Raz na jakiś czas na pokolenie pojawiają się także takie elfy, które postanawiają na zawsze zasymilować się z ludźmi i żyć wśród nich. W skrytości łącząc się z innymi ludźmi. Założę teraz okulary, bo tu trochę słońce mnie razi. I teraz przedstawimy na szybko, jakie pokarmy takie typowo elfickie jedzą właśnie elfy, które mieszkają w lesie i walczą właśnie z ludźmi, ponieważ oni muszą jeść takie jedzenie, które jest dosyć łatwe do przechowywania, jest go mało i które daje niesamowicie dużo energii i wystarcza na długi czas. Dlatego jedzą znane może wam z Tolkiena lembasy, czyli takie sucharki, które, no jak już mówiłem, dają dużo energii. Nie jest to najsmaczniejsze pożywienie niestety. No wiadomo. Do tego elfy piją zioła, które przygotowuje się trochę na zasadzie jak yerba mate, ale woda nie musi być ciepła, dlatego mogą ją brać ze strumienia, kałuży, deszczówki i tak dalej. I te zioła także dają dużo energii i zaspokajają głód oraz pragnienie na nawet czasami tydzień. Więc są bardzo dobre i wystarczalne dla elfów. I w zasadzie elfy jeszcze jedzą jakieś, wiadomo, zwierzęta, jak upolują, ale to zdecydowanie rzadziej, ponieważ gdy upolują jakiegoś jelenia, to mięso z niego starcza im na długi czas i musieliby go ze sobą nosić, a ich te grupy muszą się szybko przemieszczać w lesie. Dlatego takie pożywienie jest po prostu dla nich najlepsze. Ostatnio w tych okolicach widziano jedną z grup elfów i jeżeli będziemy mieli szczęście, to może uda nam się któregoś zobaczyć, jak będzie się przemieszczał po tych polach, dlatego musimy tutaj zachować ciszę, żeby po prostu, no, nie spłoszyć przedstawiciela tej rasy. O, widzicie? Jeden nawet tam biegnie. Ale mieliśmy niesamowite szczęście, że udało nam się to zobaczyć. Naprawdę bardzo rzadki widok. Nie wiesz. Światło gwiazd jest dla elfów czymś świętym. Uważają one, że jest w nich zapisana przeszłość przodków oraz że same stamtąd pochodzą i wiele przy tym się nie mylą. Każda pełnia, każde jakieś niesamowite ułożenie gwiazd to dla nich powód do radości, świętowania, śpiewania i ucztowania. I zapewne, jeśli i ty lubisz patrzeć się w nocne niebo, na gwiazdy, to wśród twoich przodków jest jakiś elf.
Odlicz, zanim zaczniesz iść.
Na głos w sensie mam liczyć?
Tak.
A. <laughs> Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10! Jest jeden. Ale mieliśmy niesamowite szczęście, że udało nam się wypatrzeć. Podzieleni na małe grupy ukrywają się w lasach, górach lub kanałach miejskich.
Z tym kościołem, Wnusia.
W sensie.
To bardzo słychać.
No, to było bardzo słychać.
Licz!
O Jezus, czemu tak się stało?
Nie, jednak nie, jednak nie, jednak nie, akcja zastopowana!
Okej, weź coś powiedz, tak.
No to mówię, cześć.
<laughs> Dobra, może być.